Ojej, ciągle nie ma Emmy i Klaudii. Tak za nimi tęsknię, a, a najbardziej za moją ukochaną. Tato, wsta- tato, czy jesteś chory? Czemu jeszcze nie wstałeś? Zawsze już jesteś w kuchni, robisz śniadanie i w ogóle. Co ci jest? Julian, nie denerwuj mnie dzisiaj. Idź sobie, ja chcę jeszcze pospać. No dobra, dobra. Ale dzi- dziwnie się zachowuje, ma bardzo zły humor. Tęsknię za nią. Będę cały dzień w łóżku sam. Hania, Hania, co robisz? Gdzie ona jest? Pewnie... Gdzie ona jest? Haniu? A, idzie Julian, muszę się przygotować. Dzisiaj będę asertywna, nie pozwolę mu wybrać programu w telewizji. Hania, gdzie ty jesteś? Musimy porozmawiać. Tu jestem i nie będziemy dzisiaj oglądali twoich meczy, będziemy oglądali program o koniach. Nie, nie o to chodzi, daj spokój, chodzi o tatę, on ma bardzo, bardzo zły humor. Naprawdę? A co się stało? Chodź, zobaczysz sama. Albo nie, chodź, mm, pomyślmy, co by mogło go uszczęśliwić. Wiesz co, nie wiedziałam, że nadejdzie ten dzień, ale wiesz, co musimy zrobić. No, masz rację. Nie chcę, no ale musimy. Tak, musimy dla niego usmażyć jajka sadzone. On je uwielbia, na pewno mu się polepszy humor, jak je zobaczy. Zanieśmy mu i pewnie będzie lepiej. Tylko ostrożnie, on naprawdę ma bardzo zły humor dzisiaj. Tato! O co chodzi? Czego chcecie? Dajcie mi spokój. O, Julian miał rację, on naprawdę ma bardzo zły humor. Tato, mamy dla ciebie niespodziankę, jajka sadzone. Usmażyliśmy je dla ciebie, chcesz trochę? Co? Jajka? Tak, zjem, ale potem mnie zostawcie. Tylko trzy? Szkoda, mogłoby być trochę więcej. Widzisz, jaki zły humor? O rany, naprawdę, nic go nie cieszy. Hmm. Musimy coś lepszego wymyślić. Może dasz mu swój tablet, może posłucha muzyki albo obejrzy sobie jakieś filmy i będzie miał lepszy humor. Co? Mam się dzielić moim tabletem? Nie, nie, nie. Ale Julian, to jest poważna sprawa. No dobra, dobra, dam mu ten tablet, pożyczę na chwilę. Dam mu też deskorolkę, może sobie pojeździ, może się uśmiechnie. A ja wezmę piję. Ty jesteś taka urocza, na pewno polepszysz humor tacie. I dam mu też laptopa. Dobra, wszystko mamy. Tato, mamy dla ciebie kolejne niespodzianki. Jeszcze jajka? Nie, nie chcę chyba. Tato, mamy dla ciebie tablet, możesz sobie pooglądać filmy, damy ci laptopa. Ja mam dla ciebie deskorolkę.
A ja mam dla ciebie piję. Zobacz, jaka ona jest mięciutka i kochana. Przytul ją, na, pew- na pewno się uśmiechniesz. Nie, nie chcę deskorolki, nie chcę tabletu, nie chcę laptopa. Dajcie mi po prostu spokój. Ojej, nic nie rozumiem. Nic go nie cieszy, ale ciężkie zadanie na dzisiaj. Może, może zaprowadzimy go nad basen? Nie, mam lepszy pomysł. Zadzwonimy do wujka Stefana. Tak! Dzieci, o co chodzi? Co się stało? Wujku, tata ma bardzo, bardzo zły humor. Potrzebujemy zorganizować challenge. A, rozumiem, bo Klaudii tak długo nie ma, pewnie za nią tęskni, to już dwa tygodnie minęły. Rozumiem go. No i Julian wymyślił super pomysł. Chodź, wujku, do góry. Okej, tak miało być, trzy toalety obok siebie. Tak, dokładnie, wujku, idealnie, dziękujemy. Dobra, idę po uczestników. Odsunę tego kwiata, bo musimy mieć dzisiaj dużo miejsca. Sprawdzę, co tam u taty. A, dalej ma zły humor. Dobra, także nie ma wyjścia, musimy robić ten challenge. Zapraszamy w no na nowy challenge. Nie wybierz złej toalety. Dobra, ja już sobie idę, jak coś to dzwońcie, dobra? Powodzenia. Oj, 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 trzy toalety, ale oni mają pomysły. Ja chcę brać udział. Ja chcę być pierwszy. Nie, ja chcę być pierwszy. Julian, Filip, nie kłóćcie się, możecie razem zacząć, przecież są trzy toalety. Ja wybieram tę, a ja tę. Fioletową. O, co to jest? Coś fajnego. Wygrałem? O nie, ciekawe co ja będę miał. A, pająk, ale wielki. Julian, nie krzycz, to nie jest prawdziwy pająk. A ty, Filip, wygrałeś. Hej, z drogi, z drogi! Następna runda jest moja. A pani co tutaj robi? Chce pani brać udział? Nikt pani nie, nie zapraszał. Ten pająk wyglądał naprawdę na prawdziwego, ale się wujek postarał. A co ta pani tutaj robi? Przyszłam bez zaproszenia, ale chcę coś wygrać. Przesuńcie się. Ojej, dobra, dobra, proszę bardzo, niech pani weźmie udział. Wybierze pani jedną toaletę. Kto chce z nią brać udział? Czemu tu jest tak głośno? Prosiłem o spokój, a tutaj jest tak głośno. Pija, powiedz mi. Idę zobaczyć, co oni tam robią. Albo nie, pójdę popływać, mam to gdzieś. Ale najpierw muszę iść do toalety, dawno nie byłem. Ktoś musi z tą panią wziąć udział. Kto chce z nią konkurować? Co tu się dzieje? Ktoś mi to wyjaśni? O co chodzi? Skąd tu jest tyle dzieci? Tata jest, przyszedł, udało się. Tata, mamy tutaj challenge. Tak, on się nazywa Nie wybierz złej toalety. Bierzesz udział?
No, zmierz się ze mną. Odważysz się? Oczywiście, że się odważę, a co pani myślała? Biorę udział. Ha, zobaczymy, czy wygrasz. Oczywiście, że wygram, to mój dom. Ja wybieram tę toaletę. Wow, widzisz, wziął udział i ma dobry humor. Super, Julian. Trzymamy kciuki, panie Wróblewski. Ja wybieram tę toaletę. Otwieram. A, co to jest? Wąż, prawdziwy wąż. Wychodzę stąd, fu. Chciałam wygrać pieniądze, a tu jakiś wąż bez sensu. Ha, no cóż, Julian tylko mi obiecaj, że to nie jest prawdziwy wąż. Nie, nie, to wujek Stefan przyniósł, to jest tylko taka mm, atrapa. Dobrze, zobaczmy, co ja mam. Normalną toaletę. Okej, super. A teraz sobie z niej skorzystam. Wynocha, dzieci, dziękuję za uwagę. Tato! No, przykro mi, że nie było więcej rund, ale no, może kiedy indziej. Ale udało się, tata ma lepszy humor. Tak, Julian, miałeś super pomysł, świetnie to wymyśliłeś. Toaleta jest wolna i czysta, zapraszam na kolejne rundy. Wow, super! Świetny pomysł, piąteczka! Piąteczka, high five!